W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, to ta dzisiejsza Ewangelia jest bardzo ważna, byśmy dzięki niej rozumiemy, jaka jest istota prawa, jaka jest istota wszystkich przepisów, które dał nam Bóg przez Kościół Święty, czy też w Starym Testamencie przez prawo. Otóż każde prawo stanowione ma za zadanie osiągnąć pewien cel i świętowanie szabatu, czy też w Nowym Testamencie niedzieli ma za zadanie świętowanie Pana Boga. Jeden dzień w tygodniu musimy koniecznie poświęcić na to, by był on dla Pana Boga, by był całkowicie nakierowany na czczenie naszego Stwórcy. To jest nasz najściślejszy obowiązek. Ściślejszy niż nawet czwarte przykazanie: czci Ojca swego i matkę swoją. Bo Bóg nas stworzył i Bóg nas odkupi, ma bezustanne staranie i opatrzność nad nami. Chociaż ten jeden dzień w tygodniu musimy mu całkowicie, całkowicie poświęcić i tak zaplanować sobie dzień, by cały był on przepełniony Duchem Bożym, Duchem świętowania. Stąd też tak bywało w dobrych chrześcijańskich domach swego czasu, że pewne prace, które można było wykonać w sobotę wieczór na przykład, wykonywano w sobotę, tak by w niedzielę nie zostawiać na niedzielę wszystkiego tego, co trzeba zrobić w niedzielę, jak na przykład przygotowanie ubrań, czy też posiłku. To, co można zrobić w sobotę i da się zrobić, to można robić oczywiście już wcześniej, przygotowywać się tak, by dzień niedzielny nie był wypełniony tymi pracami, które nie są pracami służebnymi, które nie są pracą w jakiejś korporacji, czy gdzie tam kto pracuje, ale by ten dzień był jak najbardziej przepełniony Panem Bogiem. Takie przygotowanie może też posłużyć temu, czy też być dobrym przygotowaniem do tego, by już dzień wcześniej myśleć o tym, że jutrzejszy dzień będzie bardzo, ale to bardzo specjalny. Tymczasem my często zupełnie inaczej patrzymy. W tygodniu przygotowujemy się na następny dzień, szykujemy się do pracy, wiemy, że musimy się jakoś pokazać, a natomiast w sobotę wieczór, w niedzielę myślimy sobie o następnym dniu jako o dniu wolnym, więc możemy wszystko przenieść na tenże dzień. Jest to wielki błąd. Warto jest po prostu jak najlepiej się przygotować na ten najważniejszy dzień w tygodniu. Jest bardzo trudno świętować, bo z tego świętowania nie ma zysków materialnych, nie ma widocznych plusów. Jest bardzo łatwo potraktować ten dzień jako dzień wolny. Z drugiej strony widzimy tutaj przesadę faryzeuszy, którzy pewien aspekt świętowania szabatu, czyli brak pracy, niepracowanie, brak pracy służebnej, potraktowali jako najważniejszą część świętowania. I doprowadziło ich to do ogromnego zwyrodnienia w traktowaniu Dnia Świętego. I do tej pory Żydzi mają tak, że dla nich szabat jest przede wszystkim dniem, w którym nic nie można zrobić. Są te różne dziwaczne, śmieszne i groteskowe zwyczaje żydowskie, kiedy to Żydzi najmowali gojów, chrześcijan, by wykonywali najprostsze domowe prace za nich, bo nie mogą oni nic zrobić ponad to, co jakiś rabin im przepisał. To jest zupełna karykatura Dnia Świętego. My nie powinniśmy w ten sposób postępować. Powinniśmy to, co jest konieczne, wykonywać, ale zawsze w maksymalnym skupieniu na dniu świętym. Mogą się też zdarzać przypadki szczególnego rodzaju, kiedy to w niedzielę trzeba wykonywać nawet ciężkie prace, bo inaczej straciłoby się na przykład jakiś dobytek. Można by, każdy rozumie, że jeżeli ktoś byłby chory, to nawet w niedzielę trzeba zrobić wszystko, ażeby wyzdrowiał, żeby złożyć złamaną nogę. I tak samo. I tak samo jest z dobytkiem. Zwierzęta domowe, gospodarcze, gospodarskie są tymi, które trzeba ratować, jeśli wpadną do rowu i tak dalej. Czasami pewne prace polne, rolnicze były też dozwalane w sytuacji, kiedy nadciągała burza i plony mogłyby być zniszczone, kiedy trzeba po prostu pewne rzeczy wykonywać, chociażby dlatego, że nie da się ich przełożyć na poniedziałek, dlatego że na przykład zwierzęta potrzebują, żeby je oporządzić w niedzielę. Potrzeba tutaj dużej roztropności, a też wielkiej miłości do Pana Boga i też takiej bojaźni Bożej, by pewnych możliwości nie przedłużać, żeby nie pracować ponad miarę. Jest możliwe wykonywanie pewnych lekkich prac, prac intelektualnych, ale żeby nie przerodziło się to w zwykłą, znojną, służebną pracę. Niedziela nie stała się czymś, co nie służy Panu Bogu. I faryzeusze, gdy Pan Jezus im powiedział, co mieliby uczynić wtedy, zamilknęli. Oni nie potrafili odpowiedzieć Chrystusowi, bo zobaczyli, jak całe ich kombinacje, jak wszystkie ich, całe ich dzielenie włosa na czworo nie przystaje do rzeczywistości, nie przystaje do tego, co się może w każdej chwili, w każdym życiu zdarzyć. Jest tak, że życie jest nieprzewidywalne i niekiedy trzeba zareagować, ale też zawsze pamiętając o tym, że dzień święty należy święcić, że Pan Bogu należy choć jeden dzień w tygodniu. Pamiętajmy też, że niedziela, świętowanie niedzieli to jest też prawo pozytywne kościelne. To nie jest coś, co wynika bezpośrednio z prawa Bożego. Z prawa Bożego wynika konieczność czczenia Pana Boga i świętowania w ogóle. Ale mogłoby być tak i zdarzało się, że nie w niedzielę świętowano, nie w niedzielę świętowano Pana Boga. Niemniej jednak Kościół ustanowił prawem kościelnym, by niedziela była, to było już w czasach starożytnych, była tym dniem świętym, któremu musimy się poświęcać.
Dniem świętym poświęconym pamiętaniu o zmartwychwstaniu Pańskim, pamiętaniu o najważniejszych tajemnicach naszej wiary. Jakkolwiek i dlatego winniśmy niedzielę święcić, ale pamiętać o tym, że jest to prawo pozytywne, a lex positiva non obligat sub grave incommodo, jak mówi teologia. Prawo pozytywne nie obowiązuje w przypadku ciężkich niedogodności. Ale muszą być naprawdę ciężkie niedogodności, które musiałyby nas zmusić do jakiejś ponadnormatywnej, ponadnormalnej pracy w niedzielę. O to się starajmy i też myślę, że warto jest się modlić szczególnie do świętego Józefa, który był wzorem pracowitości, sumienności w wykonywaniu obowiązków względem Najświętszej Rodziny. To były obowiązki stałe, to były obowiązki wpisane, wynikające z sakramentu małżeństwa, ale był też doskonale, najdoskonale pracowity ów święty Józef, to znaczy nie było w nim żadnego lenistwa, ani ducha takiego roztrzepania, czy też niedokładności w wykonywaniu prac, a nie było też tego, co jest plagą dzisiejszych czasów, a mianowicie pracoholizmu, pracy ponad miarę, pracy ponad siły, pracy, która nie daje zysków, nie daje utrzymania, ale służy budowaniu jakiejś własnej pychy, pozycji i nadmiernych korzyści finansowych. Mamy dzisiaj również święto błogosławionego Władysława z Gielniowa, zmarłego w 1505 roku, franciszkanina, obserwanci zwani w Polsce Bernardynami, bo święty Bernardyn ze Sieny przywrócił regule świętego Franciszka z Asyżu pierwotną surowość, konwentualnie pozyskali również od papieża, jest to jak najbardziej uzasadnione, pewne zwolnienia z niektórych surowszych części reguły świętego Franciszka. Niemniej jednak święty Bernardyn przywrócił pierwotną regułę surową świętego Franciszka z Asyżu i jego uczeń święty Jan Kapistran zaprowadził ducha obserwy tu w Polsce, szczególnie w Krakowie, i wielu wielkich świętych wstąpiło do obserwantów, do franciszkanów, obserwantów, jak błogosławiony właśnie Władysław z Gielniowa, autor psalmów Dawidowych przetłumaczonych na polski, jak i również przede wszystkim znany nam powszechnie godzinek ku czci Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Drugim świętym był błogosławiony Jan z Dukli, którego będziemy obchodzić, którego święto będziemy obchodzić w sobotę, a trzecim błogosławiony Szymon z Lipnicy, którego święte szczątki są tutaj pochowane niedaleko w kościele świętego Bernardyna Ze Sieny, jakieś 100 metrów stąd. Myślę, że warto jest pomodlić się do tych świętych o ducha obserwy, o ducha zachowaniu tych przepisów, które są nam dane, nie konkretnie, niekoniecznie w tym przypadku reguły świętego Franciszka z Asyżu, w jak najlepszy, najmądrzejszy, najsurowszy i najroztropniejszy sposób, by podobać się po prostu Panu Bogu. By to, czego On od nas żąda przez Kościół Święty, wypełniać sumiennie i z największą miłością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalana Królowo Polski, błogosławiony Władysław z Gielniowa.